Głównym celem spotkania była oferta bezpłatnego skorzystania z elementarnych, ale jakże ważnych badań, za które na co dzień w większości trzeba niestety zapłacić lub czekać na ich realizację kilka miesięcy.
Po raz piąty organizujemy Świdnicki Dzień Kobiet. Jest to spotkanie ze zdrowiem, bo wiadomo, że jak my jesteśmy zdrowi, to cała rodzina jest zdrowa. No dzisiaj są tak jak zwykle podstawowe badania, czyli ciśnienie, cukier, cholesterol, ale też jest badanie wzroku i komputerowe, i badanie ciśnienia gałki ocznej, jest też badanie słuchu.
Można było też zobaczyć pokaz makijażu, fryzjerstwa lub skorzystać z leczniczego masażu dłoni.
Zaczynamy od głaskania dłoni. Ma to na celu przyzwyczajenie dłoni rehabilitanta do dłoni pacjenta. Głaskamy na obu stronach, i grzbietowej, i wewnętrznej dłoni. Proszę odwrócić. Kolejno rozcieramy, rozgłaskujemy wszystkie palce po kolei.
Na Świdnicki Dzień Kobiet przybyły setki pań, które zachęciła ciekawa oferta spotkania. Pani Leokadia stwierdza, że nie może liczyć na służbę zdrowia, a takie imprezy to połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Do lekarza trudno się dostać, trzeba czekać tydzień albo i więcej. Trudno jest. A tak powinny być takie akcje, żeby myśmy skorzystały.
Gwiazdą wieczoru był Zbigniew Wodecki.